Siema, tu Young, witam was w kolejnym odcinku z pięciu ciekawostek. Zaraz, zaraz. Witam was w odcinku z pięciu dziwnych rzeczy, które zbierałem. Pierwszą rzeczą były patyczki od lodów. Kiedyś chciałem zbudować z nich dom. Gdy byłem mały, bardzo często jeździłem do szpitala i tam zwykle w poczekalni leżą takie ulotki, które, jak możecie się domyśleć, zbierałem. Piliście kiedyś aktimelki? Bo ja taki to dużo, a nawet zbierałem po nich butelki i zebrałem ich nawet sporo, ale w końcu rodzice mi je wyrzucili. Pewnie każdy z was, gdy był mały, wnosił kamienie do domu. Ja ich wnosiłem bardzo dużo i chowałem je w szafce, a gdy się nie zmieściły i nie miałem gdzie ich schować, to je po prostu wyrzuciłem. Piątą i ostatnią rzeczą są pieniądze, lecz nie takie normalne, które wydawałem na zabawki, lecz były to grosiki, którymi się bawiłem. Możecie napisać w komentarzach, co wy dziwnego zbieraliście, gdy byliście mali. Dzięki za oglądanie, siemka.